Patrzę na te kolejne wypowiedzi Donalda Trumpa no, z coraz większym takim zambarasowaniem, bo to jest strasznie niepoważne moim zdaniem.
Załatwił tyle, ile z punktu widzenia Ameryki było niezbędne. Odzyskał pola naftowe, które zostały skonfiskowane przez komunistów. No i dalej niech ta władza komunistyczna uwolni więźniów politycznych, to też załatwił, i zorganizuje kolejne wybory i wtedy się będziemy przyglądać, żeby nie było oszukane.
Donald Trump od samego początku wielokrotnie z coraz większą intensywnością domaga się pokojowej Nagrody Nobla i no jak nie?
Nie.
No przepraszam, teraz nawet wysłał list do premiera Norwegii.
No właśnie,
Ta konkretnie sprawa z pewnością no, nie wygląda poważnie. No, znam wielu ludzi.
nie skończyłem tłumaczyć. Otóż wygląda bardzo poważnie.
Dobrze, niech pan tłumaczy. Ale jak pan powiedział, że Norwegia zaatakowała Stany Zjednoczone w sprawie Grenlandii, to znaczy co? W jakim sensie Norwegia zaatakowała Stany Zjednoczone?
No już mówię, jest...
No naprawdę, błagam, nie przekona mnie pan, no nie przekona mnie pan, że to jest...
Uwaga, pokazuję i objaśniam. Ale ja pana nie przekonuję, tylko coś pan przegapia.
Strasznie pan to wikła. Sprawa jest bardzo prosta.
Ale nie wikłam, nie, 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 uwaga, dlaczego to jest kluczowo ważne?
Niech pan sobie wyobrazi, że panu się...
Moment, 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 moment.
Dobrze.
To wyciągam siekierę jeszcze na koniec.